Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam na imię Sasza, mam dwadzieścia cztery lata i mieszkam w Warszawie. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę się tutaj z Wami przywitać. I jeśli lubicie content lifestyle, vlogi, content beauty, to na pewno znajdziecie coś tutaj dla siebie i jesteście w idealnym miejscu. Od zawsze lubiłam udokumentować małe momenty w moim życiu, od odkrywania jakichś nowych, uroczych kawiarni po podróże, robić zdjęcia czy filmy. I dlatego na początku tego roku również założyłam blog na Instagramie, gdzie właśnie dzielę się e, swoim życiem, e, wprowadzam trochę kontentu, tak jak powiedziałam, beauty, e, fashion i dzielę się po prostu rzeczami, które mnie inspirują, które mnie, mi się podobają, które e, mnie interesują. I teraz chciałabym przenieść tą przygodę również na YouTube. Co możecie znaleźć na tym kanale? A przede wszystkim to będą vlogi, małe filmy, w których będziemy po prostu gadać na różne tematy, czyli takie pogadanki przy kawie, powiedziałabym. Chciałabym również wprowadzić tutaj trochę kontentu beauty, bo to jest coś, co mnie interesuje. Bardzo lubię testować różne kosmetyki, dlatego chciałabym również dzielić się tym na tym kanale. Na tym kanale przede wszystkim chciałabym inspirować, dawać dobrą energię, no i po prostu, żeby, chciałabym, żeby to miejsce było jak rozmowa z internetową przyjaciółką, bez żadnej presji, bez udawania. Więc jeśli to wszystko brzmi jak coś, co może Wam się spodobać, to koniecznie zostawajcie, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w następnych filmach.